Poezja. Długo mnie obchodziła polem, borem, lasem, źdźbła wzrostem, krokiem mrówki, strumieniem nagłym. Aż jak myśl niewidzialnym przyszła krajobrazem i wszystkie widnokręgi na oczy mi spadły. Ani ręką poruszyć, ani rzucić okiem, tak wszechogarniające jest moje olśnienie. Ani łzą spłynąć, ani ulecieć obłokiem. Wyschły źródła, wiatr opadł, wygasło pragnienie. Gdzie jestem i czym jestem? Skąd ten spokój we mnie? Nic się nie miota, burzy, nie rzuca, nie pędzi. Krew przepływa przez serce tak cicho, śmiertelnie, że słyszę przelot ptaków z życia do pamięci. Czy jestem kroplą w morzu, śniegiem zeszłorocznym, wspomnieniem, które toczy niepamiętna rzeka? Czy jestem z krwi i kości? Czy też zaobłoczonym, zapisanym na wodzie marzeniem człowieka? Jawa się we mnie ze snem plącze, przestrzeń z czasem. Lądy me schodzą w morza, me słowa w milczenia. Tylko wciąż mnie obchodzi polem, borem, lasem. Ona. Ziemska jak niebo, słoneczna jak ziemia. Do syna. Nie szukaj w moich oczach kształtu dla spojrzenia. Niech wzrok twój ponade mnie do światła dorasta, bo w moich oczach żyją poumarłych cienie, a ciemność rozjaśniają palące się miasta. Nie pytaj mego serca, jak sercem uderzyć, by wzruszyć grudkę ziemi, z niebem zawrzeć przyjaźń. Bo serce moje było w tej wojnie żołnierzem i z miłości już tylko potrafi zabijać. Gdy jak ja pośród śmierci zbłądzisz w życiu własnym, to nie pytaj o drogę żadnej strony świata, bo one, czerpiąc wiedzę z mojej wyobraźni, nie będą ci umiały wskazać lotu ptaka. Gdy zapragniesz, to pragnij słońca i pogody. I tak zaufaj ziemi, jak ja ufam gwieździe, byś dłonią uzbrojoną w własny tylko dotyk pokonał mój niepokój i zdobył me szczęście. Fragment niepojęty.
Waszych myśli rozrzuconych między początkiem i końcem świata nikt nie pozbierał i nie poukładał, chociażby według wielkości, jak książki na półce. Wiodą zapewne gdzieś swój bezprzykładny żywot jako beznadziejne próby przedłużenia rzeczywistości albo błyskawiczne skróty światopoglądowe. A może z resztką niewyświetlonego światła, niewywietrzałego tchnienia okopały się przed zwątpieniem ostatnie iluzje trwałości XX wieku. Myśli wasze są wśród nich, jakżeż mogłoby zabraknąć przejawów talentu, ofiarności wśród nich, które są emanacją was. Przepisy na właściwe użytkowanie powietrza, ognia i głodu. Są wśród nich, jakżeż mogłoby zabraknąć przejawów solidarności humanistycznej, ostrzeżenia przed przepaściami sensu. Nawet te nieukończone, będące zaledwie mgławicą pojęć, nieuformowaniem, przeczuciem serca, przejrzeniem światła, przerażeniem ciemnością, biegnące do nieokreślonego i nieistniejącego nawet jeszcze słońca i rozdarte w locie, już samą swą intencją, kierunkiem zarysowują, cóż z tego, że nieukończone, perspektywy myśli jako takiej. Myśli wasze. Czyż to możliwe, aby miały także pójść na marne? Kiedy z zalanymi gipsem ustami staliście pod murem Piusa, Leszna, Senatorskiej, oczekując na uruchomienie karabinów maszynowych, kiedy stłoczeni w komorach gazowych solidarnie oszczędzaliście powietrze, aby dla każdego starczyło na ostatnie tchnienie, mieliście dostatecznie wiele czasu na porobienie wynalazków epokowych. Tamci nie spieszyli się. Zawód morderców wykonywali sumiennie, nie gorączkując się, bez podniecenia. Byli pewni swoich umiejętności, odruchów i intencji. Porozumiewali się już tylko skrótami słów, gestów, spojrzeń w samych sprawach ostatecznych. Auf, ab, aus. Nie darmo mieli do dyspozycji najbardziej funkcjonalną gramatykę świata. Już aluzja do słowa były zabójcze. Swoje instrumenty przynosili, ustawiali, sprawdzali, regulowali. Trzaskali obcasami, bili w dekle. Auf, aus, ab. Czyżby te ćwierć słówka miały magiczną moc nad powietrzem, światłem, krwią, betonem pod stopami, niebem nad głową? Auf, ab. Padł rozkaz rzucony żywiołem.